Słowa Nieba, Barbara Hajnold, Kraków, 2 maja 2021 rok. Rozdział Wola. Zapalasz światło. Kontakt pstrykasz. Już masz jasność i funkcjonować, żyć możesz. A jak nie zapalisz, kontaktu nie uruchomisz, to nie masz warunków do spodziewanego i oczekiwanego funkcjonowania. No cóż, możesz i po ciemku coś robić, ale wiesz, że niewiele, że to, co chcesz uczynić, tej jasności wymaga. Tak też jest z wolą człowieka i jego decyzjami. Jak kontakt ją uruchamiasz i jak pstrykając ów kontakt gasisz. Wola to potężna energia człowieka każdego. Ten w życiu wedle nas i was wygrywa. Kto wolę do końca doprowadzić potrafi, cele osiąga. Dobrze jest wolę na dobro i miłość ukierunkować, taki cel jej dać i potem już w chaos wewnętrzny nie wpadać, tylko swojej woli trwać. Trwajcie w mądrości woli swej. Trwajcie w przeistaczaniu jej w czyn. Kierujcie myśli ku jej realizacji i w realizację zamieniajcie wolę swą. Najwięcej wówczas osiągniecie. I tu jest ta granica, granica dobra i zła. Ci, którzy w którymś z tych kierunków realizacji woli swej się oddają, zwyciężają. I ci, co dobro czynią, i ci, co zło, bo to energia sprawcza człowieka, osiągania celów życia i jego dróg. Zrozum, człowieku, co wybierzesz, jak pójdziesz, tak będziesz miał. To się podzieje i dziś, i za kilka lat. Myśl więc, czego chcesz, o co prosisz, co postanawiasz. Zrozum, że siłą sprawczą jesteś ty.
Żyj więc tak i tak wolą swoją kieruj, by zadowolonym z siebie i życia swego być. Dobro i zło, i siła, którą uruchamiasz i wybierasz dla siebie, tu wybór twój. Zastanów się, jaką drogą kroczysz i dokąd cię ona wiedzie. Nie wiń nikogo za decyzje swe. Żyj wedle wyborów swych i owoce tych wyborów zbieraj, bo to się w ludzkim życiu realizuje, co wcześniej wybrałeś dla siebie. Twórcą życia swego jesteś ty, Pan. Czytała Aneta Zinkiewicz.